Okej, chciałam jeszcze tutaj trochę ogarnąć, ale szybko włączam nagrywanie, ponieważ zobaczcie, co się tutaj dzieje. Jakiś nieznajomy nam do domku wbił po prostu, co on tutaj pod drzwiami nam robi. Może zapytamy się go. Oczywiście FPS-y na najlepszej jakości, no dobra, nieważne. Z jakiegoś powodu on już ucieka, ale my się, mimo że jest dorosły, myślę, że możemy z nim porozmawiać. Zacznijmy od tego, że ta rozmowa nawet nam się klei. Pierwszy raz mam wrażenie, że nasza simka potrafi tak się z kimś dogadać. I może zapytajmy od razu, czy zechce zostać wilkołakiem. Nawet nie wiedziałam, że jest taka interakcja tutaj. Pewnie, że chce zostać wilkołakiem. Dzięki, że mnie o to pytasz. Możesz mnie przemienić? Myślę, że możemy spróbować, ale najpierw jak go przemienić? Chyba potrzebujemy mieć możliwość, jakby umiejętność. I czy gdzieś to tutaj jest? O tak, jest. Dotknięcie klątwą. Przemieniaj innych simów w wilkołaki poprzez ugryzienie. Chciałam już powiedzieć simołaków. To dość ciekawe połączenie by było. I otóż przemienia go w wilkołaka. Okej, przede wszystkim to jest takie bardziej agresywne może niż w wampira, bo po prostu się rzuca na niego. O, i poszły wam plusy, a jak z waszą znajomością? Na minusie? Jak to możliwe? Przecież praktycznie on tego chciał, praktycznie nas o to poprosił, a mimo to jest na nas zły, po prostu nie wierzę. Ja nie wierzę w to, no. Widać, że nasza Marlena nie da sobie rady po prostu, a brak mi słów. Może skupmy się na cechach zamiast na ludziach. Ma cechę na przykład mistrzowska przemiana, spędzanie czasu będąc bestią. Marlena czuje się komfortowo pozostając w postaci bestii. Gdy ją przyjmuje, zyskuje premię do doświadczenia wilkołaka i szybciej rozwija umiejętności, ale wzrasta również jej poziom furii. Oczywiście jakość tych napisów jest taka piękna, że nie potrafię się rozczytać. Lećmy dalej. Nici ze zrozumienia, brak zrozumienia. Może kiedyś społeczeństwo nas zaakceptuje. Oczywiście nasza simka ma jeszcze lęk i takie zwyczajne cechy. Myślę, że z tym lękiem nie mamy co ci zrobić. Może usunę te obawy w końcu i je włączę, bo cały czas zapominam, żeby to robić. I jakie mamy tutaj odczucia? Mamy urazę. Marlena żywi urazę wobec Brenta i bardzo dobrze. Wkurzyłabym się, jakby to Brent miał do nas urazę. Ale no tak, no masz prawo czuć urazę do takiej osoby, która zmienia co chwilę zdanie. Też teraz myślę, czy można inaczej przekazać wilkołactwo komuś innemu, ponieważ ja odruchowo pierwsze co zobaczyłam dzielenie się klątwą, to od razu kupiłam. Nie patrzyłam nawet, czy inne są, ale może później właśnie zobaczę, czy są inne. Przy okazji kupię jej więcej mebli do domu, bo mamy pieniądze, a nasza simka no nie musi już na polu między innymi się załatwiać, ponieważ może się na przykład od tego rozchorować. Ja wiem, że w Simsach się tak nie da, ale no nadal wolałabym trochę o nią zadbać. I my ciebie tutaj nie chcemy. Dlaczego ty przyszedłeś nam naśmiecić w domu? Ja naprawdę nie chcę wiedzieć, Co on miał w głowie. Ale możemy trochę pozyskać z tego części. Może nawet nasza simka nauczy się trochę majsterkowania. O, ja nie mogę. To przez skina zapewne. W każdym razie właśnie może przez to ulepszymy nasze meble, będziemy mieli lepszą jakość. Albo przynajmniej będziemy mieli pieniądze na kupienie lepszej jakości mebli. Jak zbierzemy te części. W każdym razie pomysł na dzisiejszy odcinek jest to, aby tworzyła albo świecę, ponieważ mamy tutaj strasznie ciemno, albo drugim pomysłem jest to, aby nasza simka dziergała coś ogólnie, ponieważ jest zima i myślę, że to by było bardzo klimatyczne, gdybyśmy mogli chodzić w takich uszytych rzeczach i tym bardziej nasze zwierzątka w to ubierać, raczej krów się nie da. Ogólnie wpadłam na dobry pomysł, czyli jak nasza postać simka jest wilkołakiem, to będziemy przeszukiwać teren, więc będziemy cały czas coś robić, nie tak, że jak nasza simka jest wilkołakiem, ma furię, to jest uziemiona. No, zrobimy tak, żeby mogła nam przeszukać teren, przy okazji zarobimy dzięki temu. Mamy do zapłacenia rachunki, ale zaraz. To jest ćwierkówna pierwsza, ona wyrosła na brązową kurę, ale się tego nie spodziewałam. Jaka mega słodziutka! Jak one obydwie pięknie wyglądają. Tutaj też jest piękny widok, czyli krówka i wilkołak. To jest takie śmieszne, że mamy farmę dosłownie ze samych zwierząt, nawet farmerka, że tak powiem, też jest zwierzęciem poniekąd. I też widzę, że jak przeszukaliśmy teren, to mamy tutaj rzeczy, które podciągną nam naszą aspirację, jakby spełnią nam ją. A skoro mamy pieniądze na zapłacenie rachunku i na zrobienie, a raczej kupienie tych na świeczki, to właśnie to zrobimy. Okej, zakupiłam i niestety to wygląda tak bardzo nowocześnie. Nie jest to jakieś takie bardzo oryginalne. Przy okazji łóżko chciałam mi trochę zmienić na jakieś bardziej pasujące, ponieważ jednak bym chciała w takich brązowych odcieniach tą chatkę zrobić, takich drewnianych, ale no niestety niezbyt się da, ponieważ niestety Simsy nie uwzględniają tego, że ktoś by mógł chcieć żyć w brzydkim domku. No nieważne, zróbmy już tą świecę i potrzebujemy składników. Okej, wiem jakie to są składniki, ponieważ już na innej rozgrywce to próbowałam zrobić. I to trochę zajmie, więc gdzieś pojedźmy. Okej, wyruszyłam z naszymi przyjaciółmi i co? Jest dymek nad aż, że nie chcę wilkołaka tutaj, nas nie chce, ale to jest smutne. No, niech będzie, porozmawiajmy z Jacobem, a jak nie, to idźmy do tych śmietników, bo to po to tam przyszliśmy, nie dla was. A więc tak, najpierw muszę chyba wyrzucić coś, ponieważ wszystkie śmieci są puste, więc poświęcę się i wyrzucę ten wosk i szukamy, czy nam tego starczy. No nie wierzę, po No dobra, może nie długim zbieraniu, ale nadal po zbieraniu nam tego nie starcza, a już nie mam co wyrzucać, po prostu mega przykro. Nie ma co, wracamy do domu i modlimy się, że jednak nam to starczy, ponieważ nie pisało, ile dokładnie tego trzeba mieć. I zobaczymy, czy udało się, ale no nie, niestety się nie udało, więc ja myślę, że nie będziemy próbować na siłę, ponieważ nie mamy już pieniędzy i nie mamy gdzie się już dostać, żeby zdobyć. Więc po prostu zamiast tego kupujemy to do szycia. Może właśnie się uda, że na szydełkowaniu, na dzierganiu, bo w sumie dziergamy, będziemy dziergać i na tym właśnie może się dorobimy zamiast na czymś innym, co nam nie wychodzi. I już nam tutaj to nie pozwala, ale dlaczego? O, oczywiście, ponieważ nie jest na szczęście w wyposażeniu, czyli to nic wielkiego. Wkładamy do wyposażenia i znowu nie da rady. No bo nasza simka jest bardzo nieswoja i ja nie mogę. Jeszcze nie, źle kliknęłam. Nie, proszę, nie idź tam i nie rozbijaj tej wanny, tylko się w niej umyj. Już się nie da tego odkliknąć, proszę, Simku, będziesz to sprzątać. No i tak, rozbiła tą wannę. Teraz sobie radź, no nie moja wina, a wręcz twoja. Miałaś tego nie rozbijać. No każdemu przydarza się, że za szybko gdzieś kliknie, nawet nie patrzy się gdzie. Więc teraz to naprawiaj, powodzenia. Przy okazji teraz zauważyłam, że wilkołaki nie mają cenzury, jak się myją. Czy oni w ogóle w kasie mają ubrania? Nie pamiętam teraz. Nie wiem, czy to jakiś błąd, czy tak powinno być. Nieważne, po prostu ty idź spać, a od samego rana będziesz dziergać. I to najlepiej ubranka dla zwierząt. Są idealnie 3 kolory czapek i szalików dla kur, więc chętnie bym dla każdej z naszej kur coś uszyła, a dla ciebie jeszcze czapeczka. Okej, witam was dzisiaj nad ranem. Nasza simka ma już dość dziergania. I udało nam się tylko jedno wydziergać. Przy okazji nam dach zniknął, naprawię to. I proszę, jak tutaj dziubówna pięknie w tym wygląda. Nie, no nie mogę. To jest przepiękne. Oczywiście inne też będę musiała tak ubrać, bo jeszcze bardziej się zakochałam, kiedy to zobaczyłam. Dach już naprawiony, nawet chyba lepiej wygląda, no zależy. I tak rzadko w Simsach widać dach, więc nic wielkiego. A teraz nasza Simka będzie szła ogarniać krówkę, a ja się z wami żegnam. Dziękuję za ten dość króciutki odcineczek. Nie sądziłam, że taki króciutki wyjdzie i mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie napisać swoje przemyślenia w komentarzu, a ja się już z wami żegnam. Pa, pa!